Ale jak ty byś...
Ale ty nie możesz ustalać reguł po gali, że ty... To trzeba było iść do organizatora.
Ale ty ustalałeś je w trakcie gali.
Trzeba...
Przecież nawet jak powiedziałeś do sędziów, że jest, że jest werdykt techniczny, no to oni nawet nie wiedzieli, o co chodzi, bo nie liczą punktów.
Trzeba... Oni, no i teraz jutro pokażemy film, na którym jest, jest wszystko e, nagrane, że sędziowie siedzą na miejscach, od, mają karty punktowe.
Chwilę, teraz inaczej.
Po co sędziowie mieliby tam siedzieć, skoro było no limit i nie miało być werdyktu? To ja po prostu powiedziałem to w tym, ja powiedziałem to...
No, no tak, no tak, no. Ty już sobie nie układaj narracji po to, żeby się wybielić.
Ja nie układam, bo, ta, bo słuchaj, są nagrania z gali, ja tutaj nic nie muszę układać. Przecież, przecież można zobaczyć, czy sędziowie oddali karty, czy siedzieli na swoich miejscach.
Panowie, po, panowie, pocze-, poczekajcie chwilę. Po,
Karta punktowa, co, co lepsza, jest wydrukowana.
panowie, bo to...
My drukarki pod stołem nie mamy. I, a wpisa...
Dobra, właśnie, ty drukujesz, dokładnie, dobrze, że przyznałeś, ty wszystko drukujesz tak, jak ci każą, albo tak, jak ty chcesz wydrukować.
Tak. Milion. To możesz zawsze sobie teraz ten milion wydrukować, skoro masz takie wielkie
No.
Panowie, panowie,
No.
pretensje o te pieniądze.
po, po, poczekajcie.
Poczekaj, przeczy, przeczy, przeczytajmy, przeczytajmy tytuł. Nie ma sędziów, nie ma kart punktowych. Nie będzie końca walki po trzech knockdownach. Zero kontrowersji.
Nie było, nie było po trzech knockdownach.
No a jednak byli sędziowie, były kontrowersje i karty punktowe. Czyli jesteś zwykłym oszustem. Robisz zawsze inaczej niż mówisz. Dokładnie odwrotnie wszystko robisz.
Panowie, bo teraz, teraz możecie w siebie strzelać w sumie cały czas y, epitetami, inwektywami. Zróbmy coś tak...
Znaczy, no przede wszystkim słuchaj, no ja nie, nie jestem sędzią, a nie jestem freak fighterem, po pierwsze. Po drugie, do...
Jesteś oszustem, nie sędzią.
Dobrze, możesz tak stwierdzić, możesz napisać do prokuratury, do gazet na mnie i tak dalej. Masz do tego prawo. Przecież możesz zgłosić mnie na, na, na komendę policji i powiedzieć, że cię oszukałem.
To nic, nic nie potrzebuję robić. Wystarczy mi tylko
No dobrze, to więc słuchajcie,
Ale
to, że będziesz codziennie patrzeć w lustro i będziesz widział w nim kurwę zwykłą i oszusta.
ja nie jestem free... Rozum, ja, ja mam, ja mam, ja, ja... Ja nie zabrałem nikomu miliona, poczekaj, ja jestem sędzią, jeżeli ktoś chce złożyć protest, to oficjalnie może go złożyć do organizacji, był na to też czas. Nie skorzystaliście z tego, a bicie, a bicie piany i nagrywanie...
O, da, bla, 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 bla. To już pierdu, pierdu, to już słyszeliśmy, teraz już sobie nie, nie, rób, nie rób sobie z siebie teraz świętoszka.
Dobrze, na, bicie piany i nagrywanie filmów o tym to jest tylko pewnie zabieg marketingowy. Mieliście, nie wiem dlaczego nie...
To nie jest, to nie, to nie jest zabieg marketingowy, tylko to jest pokazanie prawdy, jakim jesteś oszustem, stary. Ty nie odwracaj kota ogonem, bo jesteś zwykłym oszustem, stary.
Dobrze. Dobrze, już to wiemy.
inaczej, Ma, Mateusz, co, ja,
Nie wiem, kto tobą steruje, czy to robisz sam dla jakiejś swojej chorej satysfakcji, ale jesteś zwykłym oszustem, wypaczasz wyniki sportowe.
Dobrze.
Ma, Mateusz, y, mam pytanie do ciebie. Jaka opcja by cię satysfakcjonowało, nie wiem, rozpatrzenie tego przez inną komisję? Y, w-, no bo rozumiem, że, że w tym momencie...
No ale to przecież no, mamy
No ale dobra, ja mam,
No ale no co,
zmienić reguły teraz
ja mam pytanie do
no ale jak ty chcesz
po Mateuszce.
Mateusza.
rozpatrywać to co, Denisowi teraz chcesz zabrać walizkę złota?
Mamy...
No co ty, kurczę, Boxdel?
No, no przede wszystkim nie możemy zmienić zasad już po rozegranym turnieju.
Nie, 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 mi chodzi o to, że...
No przecież.
Ale ja mam takie pytanie, Mateusz, do ciebie. Na przykład jakby nie, nieintencjonalny faul by był em, z twojej strony, tak?
No, no dawaj.
Ja bym wszedł na cios i ty byś wyprowadził kopnięcie.
No.
No to do... i by była
No.